Hejo, w kolejnym dniu my się już ogarniamy, dzieci się myją, ubierają. My jeszcze kawusia. Stitch już siedzi na ramieniu, to jest bluzka, którą wczoraj kupiłam. O, taka ze Stitchem. <clears throat> No, plan na dzisiaj. Na pewno lot balonem. Na pewno musimy kupić popcorn z Szymkiem, bo widzieliśmy fajny z Szymkiem popcorn. <laughs> Wiem, rewelacja, nie? Popcorn. Na Króla Lwa na przedstawienie chcemy iść. Za chwilę musimy bilety ogarnąć. I chyba dzisiaj pójdziemy do studio. Jak to się nazywa? Studio wideo?
Movie.
Studio Movie, Disney.
Disney Movie.
No, coś ten deseń.
Coś tam.
I potem skupimy się już na atrakcjach znowuż w Disneylandzie, których jeszcze nie zaliczyliśmy. Także miłego oglądania. Telewizor tu jest wbudowany w lustro fajne i mamy przywitanie. Też witamy się z Wami. Mam nadzieję, miło spędzimy czas. Ale super to wygląda.
Wszyscy w Disneyland są tu mili.
Tak, są mili, ale kurczę, taki wbudowany telewizor w lustro, bajka. Tutaj jest też taki fajny pokoik dla dzieci, gdzie dzieciaczki sobie mogą rysować. Są takie stoiska fajne. Z monitorami nawet tu są. I jest też kino dla dzieci. Super. Nasz pierwszy punkt dzisiaj. Idziemy balonem polatać. No na razie nie polatamy, bo jest troszkę za dużo wiaterku. Pan powiedział, żebyśmy później przyszli, więc idziemy do wideo studio. A w porze obiadowej jak sobie przyjdziemy, to sprawdzimy jeszcze raz balona. Disney Studio znajduje się po lewej stronie Disneylandu. Tak samo z hotelu mamy tutaj nawet bliżej, <laughs> o 2 minuty. Idziemy zobaczyć. Bardzo nas ciekawi, co jest w tej wieży, tej tutaj Tower Hollywood. Szliśmy do środka. Mamy tutaj uliczki podobne jak w Disneyu, też sklepów masa. Idziemy szukać jakichś atrakcji. Weszliśmy już do tej wieży, czekamy w kolejce. Tutaj takie mamy jakiś ala zamek na wejściu.
Na dywanie macie stać.
Weszliśmy do pierwszego pomieszczenia i mamy stać na dywanie. Jesteśmy już w wieży i tam będziemy wchodzić w jakieś pomieszczenia. I myślę, że to będzie coś ala 3D, jakiś seans. Wyszliśmy, ja pierdzielę, windą, góra, dół, góra, dół, w stanie nieważkości. Jakaś dziewczynka creepy widmo do nas gadała, ciemno. Dobrze, że chłopcy bez armii to przeżyli, ale super. Polecamy. <laughs> Tak było źle. Serce staje, no.
Wydrukowaliśmy sobie zdjęcia. No po naszych minach można zobaczyć, o tu jak się dziewczynka bała też, nie? Jak było strasznie, nie no.
Płacze, patrz jak płacze.
No to nie jest dla małych dzieci, ale no super, mi się mega podobało. Teraz idziemy na Spidermana i będziemy siedzieć w takich jakichś wagonikach i pewnie znowu będą jakieś 3D animacje, bo tutaj wszystko jest tak filmowo. Może przeżyjemy teraz bez zawału serca.
Petit, arrête de faire ça, c'est bon. Mais si vous êtes là, c'est pour nous aider à tester le nouveau véhicule Slinger. Grâce à son processeur, vous lancerez vos propres toiles d'araignée, comme mon pote Spider-Man.
Mamy okulary 3D i tak jak tam na planszy będziemy machać i pajęczyny zbierać. Czemu nie masz brylów? Bryle. No. <laughs> I będziemy zaraz walczyć. Takimi wagonikami będziemy jechać i walczyć z pająkami chyba.
Vous avez tout? Nous sommes en route. Okay, sit back and enjoy your ride until we reach the impending disaster.
Quoi? Je croyais que le niveau de risque en était encore un danger exponentiel. Ouais, un désastre, c'est le mot juste.
Je savais que tu serais d'accord.
Un peu de... Je suis vraiment content de vous voir.
Lancez vos toiles et tendez Slinger. Le plus de bots possible. Servez-vous de n'importe quelle main. Use either hand to stop the bot. Ou lancez des objets sur les bots. Il y a tellement de façons de participer. You can pull stuff too. Problem?
Oh fuck! C'est un gros problème! Oh non, les bots vont atteindre les particules partout!
Commencez par les choses. Bien des choses.
Un bot géant!
Travaillez en équipe. Use two hands to pull the panel off him.
Détruisez-le!
Bot géant anéanti dans 3, 2, 1.
Avengers, coś 5 minut mamy czekania. Nie wiemy co to oczywiście.
The hypersonics and draw the missiles away from the planet. That's when Heavy Metal and I can do our thing.
Quand vous aurez attiré les missiles hors de portée, Danvers et moi, on les pulvérisera. Ils sont vraiment proches de la Terre, on n'a pas le droit à l'erreur.
Unfortunately, Tony's right. We've got one chance to save the planet.
Remain seated with your hands, arms, feet and legs inside the vehicle.
Będziemy jakimś pociągiem jechać.
And since your children have bravely decided to join you in the frigid, oxygenless vacuum of space, please supervise them.
Jakimś tosterkiem.
To nie było pasów tutaj.
No, tylko mieliśmy tak z góry zakładane uprzęże, nie? I jak było do góry nogami, było parę razy nas obróciło, ale były gwiazdy, <laughs> było ładne niebo, nie?
No i w kosmosie, ale nadal to było wrażenie. Nawet mi mgła mi z tego była, bo ja uderzyłem się.
No, tak, telepie, no.
Telepowie.
Telepuje, telepie. Jakiś kosterek jest tutaj.
Już kolejny koster.
To jest właśnie ten z żółwiami, wiesz? O! Się w skorupie jedzie.
A! Tak.
Będzie strasznie.
Wow!
O!
My wchodzimy na każde koło.
No. Uuu.
Ale tak
O, tu jest taka fajna, gigantyczna karuzela łańcuchowa, ale niestety nie działa. Kolejne uliczki z kawiarniami.
może, no. Aha. Zaraz, to jest też jakiś coaster chyba, mamo, bo
Tu jest chyba jakiś koser albo coś. Idziemy sprawdzić?
no jest duża kolejka tam.
Siedzimy już w psie. <laughs> Szymek się wczoraj w sklepie tym psem bawił, nie? Rozciągałeś go sobie.
Aha. Będzie chyba przyjemny, bo będziemy jechać.
Uuu, jedziemy. Jak, Szymuś?
Dobrze, fajne wrażenie.
Fajny jest, nie?
Przyjemnie.
Przyjemny, no. Rozdzieliliśmy się. Bartek z Kubą poszli na kostery i poszli gdzieś tam sobie jeść, a my idziemy sobie też jeść.
Tak.
Idziemy szukać pizzy w kształcie myszki Miki. I dorwaliśmy nasze pizze. Dobre? Będzie dobre, nie?
Mhm.
A jak, Szymonku? Dobra?
Mhm. Ser i sos jest smaczny.
No, dużo masera. Szymuś kupił sobie pająka. No ja się zastanawiam, czy Szymuś, czy tata? Jest fajny.
Patrz, co wyświetlił.
Co wyświetlił? O!
Logo od Spidermana!
Przyszliśmy na chwilkę do pokoju. Nogi rozprostować. Pojedzeni, odpoczywamy. Dzieci chcą zostać, my chyba sobie jeszcze pójdziemy. Na jakiś deserek może. Umieram.
To jak ty by była?
No, ciut mniejsza ode mnie by była ta wieża. Jakbyście chcieli kupić tiarę, tiara gada. I jest ostatnia.
39 tych.
No. No, wyszliśmy z pokoju. Dzieci w pokoju rysują sobie komiksy, odpoczywają. Stwierdzili, że my sobie mamy iść teraz na randkę, więc wedle rozkazu poszliśmy na randkę. Kupiliśmy na razie jedne klocki w Lego, ale tylko dlatego je wzięliśmy od razu, bo były ostatnie. No, a potem sobie tam na powrocie zajrzymy już na spokojnie. A teraz sobie idziemy do Disneylandu z powrotem. A balonem dzisiaj niestety nie polatamy, bo wieje. Już go na linach tak ściągnęli. Także nie ma szans. Dzisiaj będziemy starać się jutro.
Młodzi?
<laughs> Zabieram męża na zakupy do zamku. Tutaj są różdżki z kryształkami.
Są bardziej takie wypasione.
Nie ostrzyło mi. Tutaj są wypasione bardziej. Tu pani robi.
Tam masz szklane kwiaty.
No. Ale ładnie to wygląda, nie? Mycha jest piękna.
Se fizer isso de novo, a sua mania vai pro lixo.
Pompki na święta.
Lembra que eu falei?
Tam w oddali płynie łódka i sobie zaraz nią popłyniemy.
No.
W ogóle my mamy dziwne dzieci. Robimy im zdjęcia, wysyłamy im foty do pokoju, czy coś chcą. A oni nic nie chcą, a my takie ładne <laughs> rzeczy znajdujemy. My wydajemy kasę, a nasze dzieci nic nie chcą. Kurde, żyć nie umierać. O, już do nas przypływa i za chwilkę my sobie dupę powozimy.
I never really know what's going on.
Jesteśmy na statku, już będziemy płynąć. <laughs> W rejs.
Tak, będziemy płynąć.
Tam i nazad.
Może wrócimy.
Za 5 minut.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Przyszliśmy ponownie do naszej ulubionej kawiarni już teraz. I dzisiaj dostaliśmy stolik koło samego akwarium. Tam tu rybki pływają. Za plecami mam teraz fontannę. Fajnie chłodzi. Jakie ładne. <laughs> Mamy wulkana.
Aż go szkoda niszczyć, wiesz?
No, ciekawe czy dobry.
No nie, zostaw go. Zostaw go, nie chcę ten.
No, spali się i będziemy jeść. Tam są lody na dole, widzę. Jak?
Dobry.
Dobry, nie? Bita śmietana jest pyszna.
To jest murzynek?
Tutaj to ciasto?
Czekoladowy.
Nie wiem.
Jedzmy od góry, bo go zmiażdżymy.
No takie ciekawe to ciasto, nie wiem, co to jest. Tu są lody. I tu murzynek. Coś ala... Nie, to nie jest murzynek, to jest brownie takie czekoladowe, nie? No.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all
Zrobić. Walona, nie mnie.
<laughs>
my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Bartek ma doradę,
It's
a ja mam jajka z czymś. Wydaje mi się, że zamówiłam coś innego.
Nie dogadaliśmy.
<laughs> Chyba się nie dogadaliśmy. No ale nic, no zjem, zobaczymy. No dobra, przyszło moje zamówienie też. Chyba jest wszystko okej. Może tam te jajka źle zrozumieliśmy, ale jest okej.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Pojedliśmy. Już wiemy, jak to z tym naszym zamówieniem było. W sensie chyba gratis dostałam, bo na rachunku tego nie było. Taką jakąś przystawkę.
Jaką przystawkę to pewnie dorzucili.
No, a teraz idziemy z powrotem do parku, bo za godzinkę niecałą będą iluminacje albo fajerwerki, bo teraz oni to tak zamiennie robią.
40 minut.
No, więc zobaczymy. Doszliśmy pod zamek jak najbardziej się dało. Czekamy.